Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy grali Brawl Stars i będziemy Shelly i Coltem, ale nie będziemy używać ULTA.
Tak, napisał to nam Kuba Diabeł, żebyśmy nagrali challenge, gdzie jedna osoba będzie grała Shelly, a druga będzie grała Coltem.
Coltem.
Nie będziemy mogli używać supermocy. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Ja będę Coltem, bo mam na 12 poziomie i mam pucharki.
Shelly, ja nie umiem grać Shelly w ogóle, więc
Ja umiem. Ty masz na czwartym poziomie taką słabą.
zagramy najpierw w parze. Duo.
Ty masz na nią 32 pucharka?
Tak, bo ja nie gram nią. A to poczekaj.
Ja mam 183 pucharki i 12 poziom.
Jeszcze
Ja otwieram.
Weź otwórz, zobaczymy, co masz. I zagramy na wszystkie cztery te eventy. Rzeczy, na którym nam pójdzie najlepiej. Nie można używać supermocy. U mnie może być problem, bo czasami się ta supermoc na komputerze sama uruchamia.
Mhm. Nie zostało.
Już?
Nie, jeszcze jedna skrzynka.
Masz?
Nie jedna
Niko. Czekaj, o, Niko na razie poczekaj.
I ostatnia. Roślina.
Poczekaj, Niko. Dobra, zaczynamy. No duo. Dawaj szybko.
No mam. Uuu, ja się stresuję.
Pamiętaj, nie używaj supermocy.
No wiem, ale jak będę miał supermoc, nie mogę się...
No nie można używać.
Ale ja nigdy się nie mogę powstrzymać. Ty idź tamtą.
No ale taki jest challenge, że nie można używać tej supermocy. Zobaczymy, czy nam się uda.
Czyli nie możemy też używać, uderzyć przeciwników, bo wtedy też będziemy mieli supermoc. Ja nie będę...
Znaczy, będziesz miał supermoc, ale nie możesz jej użyć.
Ale ja nie będę uderzał w ogóle przeciwników.
Nie no, przeciwników możesz, no jak chcesz wygrać.
Okej.
Nie możesz używać tylko supermocy.
Ty chcesz tak nie wygrać? O, ja już...
Ja z Shelly nie umiem w ogóle grać.
O nie, ja już mam prawie ulta. Ja się nie mogę... Nie!
Nie możesz używać, nie ma, taka zasada. Ja też mam ulta i nie już.
Ja się nie mogę powstrzymać.
Janek, ale to jest challenge.
No. A coś mi się samo włączy?
Nie no, samo ci się nie może włączyć na tablecie.
A jak trafię?
Nie trafisz. No to na tym polega tym, żebyś nie trafił.
A jak trafię?
Nie trafisz. No to kończymy grę.
I zagramy inaczej. No, ja przegram to. Nie gram. No bierz go. 6, 5, 3, 2, 1. Ja no nie.
Nie używamy supermocy, pamiętaj.
Nie.
Taki challenge.
Tu na bank jest.
Nie, tam są.
Tu jest. Tu jest.
No to przegramy.
Ale udało nam się, zobacz. Bez supermocy.
No to przegramy.
Tak daleko dojść.
Ja mogę z daleka.
O nie, guma na mnie leci. O.
No. Ja mogę stąd nadbić.
No gdzieś to tam. No ale mam.
Przegrałam. No bo musiałam być tamto, bo to mi da.
Dobra.
Obrót 4. Masz mniejszą rangę. Ja mam 12 rangę.
Dobra, to teraz
Ja dostałem gwiazdę.
zbiór zbiór klejnotów. O.
Nie lubię w to grać. Nie, jedno. A potem się zamieniamy. Ale nie.
Chcesz teraz się zamienić? Ty Shelly, ja Coltem?
Tak.
Dobra, to ja biorę Colta. Gdzie on jest?
Już mam.
Dobra, to zbiór klejnotów.
Mogłeś taką Shelly.
Poczekaj, może ktoś dojdzie do nas. Daniel.
Ale on będzie miał kruka i będzie na bank używał ulta.
No to mu napiszemy. Nie ma. Kto tu jeszcze jest?
O.
Jakiś Igor XD.
Igor XD, to już wiem, który Igor.
W menu, w menu, w bitwie. W menu, w bitwie.
Wiem, Leona weź.
Dobra, bierzemy na razie sami. To jeszcze... Dobra.
Weź.
Zaczynamy. Ta trzecia osoba nie wie o tym, że my gramy challenge.
Kevina. Kevina. Jak się dziwnie gra. Mam na nią dwóch dziewiątą rangę. Ujacie, ale z bliska to tak bije. Z bliska to mocno bije. O, nie mam już ulta.
No nie używamy.
Nie. O! Bierz go. Bierz jednego. Czyli tego najważniejszego.
Też mam ulta i nie mogę używać.
Tak.
Ale mamy już które klejnotów.
Ja biorę tego. O nie, myślę, że jestem Coltem. Ja mogę z daleka. Ale tak, to nie gram. Mam 7.
Ile?
Idźcie po to, bo ja mam mało życia. Okej, zawalczę za to. Nawet nie musiałem bić. Lol.
Chodź, uciekaj, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. Widzisz.
Jeszcze ten! Nie możecie brać wy.
Bierzcie! Bierz!
Na dół.
Uciekaj!
Patrz, drugi raz bez tego. Bez supermocy może nam się uda.
Tutaj patrz. Tutaj patrz. Pierwszy raz.
Czekaj, idę. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie ruszaj się.
Wygraliśmy!
Z.
Jak? Ej, ty masz większą rangę. To znaczy mniejszą.
Dobra, to
Ja mam mniejszą niż ty.
teraz będzie
To siódmą jakby.
nagroda.
Ja mam nagrodę.
Lecz.
Ej, brakuje mi jedna gwiazdka. Mogę otworzyć skrzynkę?
No otwieraj. Zobaczymy, co tam masz. Niko XD.
I koszeli nic.
Wchodzi czy nie wchodzi? Nie wchodzi.
Nic nie ma. Pepe. Wyspę Pepo. Wyspę Pepo. Niko XD. No okej, weź go. Niko XD, Fabi.
Dobra, idziemy nagrodę sami.
Fabi, weź Fabi.
Zobaczymy, czy nam się uda. Dwa nam się udały.
O nie, głupi Barley.
Dobra, pamiętaj nie używać.
Ja widziałem, ja wiesz jakiego tam widziałem Barleya?
Pamiętaj nie używać, wiesz co?
Takiego. Dasz go radę. Jak? I? Ej, on wie, że nie możemy używać ulta?
No nie wie, no.
No to, a dlaczego on będzie używał ulta?
No, bo jak mam powiedzieć?
Bo my przez to wygramy. Bo my na bank przez to wygramy. A nie można używać ulta.
No tak, ale to nasz challenge jest, a nie jego.
A no przecież. My to wygramy. Patrz, 72. A taki nubek. Patrz, jaki nubek. Ej no, bierz go.
Ile przegrywamy? Nie, wygrywamy.
Nie, wygrywamy. Nie, nie bierz, nie. Nie, no głupi. Użył ulta. Nie można używać.
No ale on nie wie, bo go nie mówiliśmy mu tego.
Dlaczego? No to mogę napisać.
Ale jak to nie jest nasz jakiś znajomy, tylko to jest losowa osoba. O, zginąłem.
A ja nie. Ja ciągle uciekam. 24, 23. Wygramy to bez ulta. Ty masz ulta?
No, nie używałem jeszcze. Mam cały czas. Świeci mi się. Jeszcze go nie używałem.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja tu sobie siedziałem. Wygraliśmy.
To zostało nam najgorsze moim zdaniem.
Plus 5. Czy może już? No ja mam skrzynkę.
No to otwieraj.
Mega skrzynkę.
No ja też będę miał oblężenie, wygramy.
Ja mam epicką skrzynkę.
Dobra, to otwieraj i lecimy.
Hu. Rico. El Primo. Colt. I nikt.
Nic? Dobra, idziemy na najgorsze oblężenie.
Co, brakuje, wiesz, mi i pucharków?
Daj.
7, 8, 9, 10. Brakuje mi 4 pucharki.
A ty ile masz pucharków?
No i będę miał kolejną mega skrzynkę.
Dobra, pamiętaj, bez ulta. Challenge bez ulta.
Tak, ona ma. Ona ma już.
No tak, no. O, śrubeczka. Jak ja nie lubię tej...
Co się tam stało, bo ja nic nie widziałem.
Nie wiem.
I poleciało.
Teraz coś mi się wydaje, że przegramy to.
Przegramy. Tak, przegramy. Będzie minus 6. Oni będą mieli minus. Jest! Jest pierwsza śruba! Nasza pierwsza śrubka.
No nie. Oni mają 6. 3.
3. Tak się wygląda na liczbę 6. No nie kam się tam. Jak ona się nazywa? Super. No i przez nią. Bo ona ciągle siedzi w bazie, a my się bijemy. A to nie fair. Ja bym... Ej, kto ma ból? Halo, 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 proszę państwa. Ej, proszę państwa. Halo. Już bym tak użył ulta.
Mhm. Ale przegramy. Zaraz nam rozwalą.
Przegraliśmy.
<laughs> Jej, ale nas rozsadzili.
Głupi ult. Nawet go nie załadowałem. Ile?
No 4. Jeszcze raz.
4 minus 4.
Chcesz się zamienić, czy jak?
Tak zamienić.
No to zamień się. Ja biorę Shelly. Ostatni raz sprawdzamy, czy nam się tu uda.
Bujać.
O, skrzynka.
Ej, no weźmy coś łatwego.
Dobra, nic nie ma. Dobra, nie no, to samo, jeszcze raz. Ostatnia próba, czy nam się uda.
Przegraliśmy.
Challenge na wszystkich tych.
Przegramy na bank.
Tylko na 4 znaczy.
Przegramy.
Eventach.
Widz. Ej, tam pisało widz. Barley widz. Barley.
A co jestem? A, jestem Shelly.
Ona też ma Shelly. Ej, weź ją coś. Albo ktoś.
Ja źle spojrzałem, myślałem, że jestem Colt.
Ja nie umiem grać tutaj.
Ja też nie umiem.
Jeszcze bez ulta.
No ja też. Bardziej. Ten Jean. Jean. Jakbyśmy wszyscy zagrali, tylko żebyś ulta, to by... No nie! No muszę użyć ulta, bo zaraz się zdenerwuję.
Dobra, będziemy kończyć. Czyli 3 wygrane. Jedna porażka. Tu ciężko.
No nie muszę użyć ulta!
Nie, nie używamy. Nie używamy.
Ja przegram. Przegraliśmy. No chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie, jeszcze nie przegraliśmy.
Nie wygramy, nie wygramy, przegramy. Wygramy! Jeszcze wygramy.
Nie, ciężko będzie.
Wygramy jeszcze. Teraz zobaczysz, co do nich zrobię.
Nie możesz ulta używać, pamiętaj.
No wiem. Dlatego robię to tajemniczo. Nie trafisz. No właśnie. Przegraliśmy. Gramy nie baby, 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 baby.
Ile jest? 3-4 przegrywamy.
Wygramy, wygramy. Manchester, bo oni mają ulta. Szybko bierz tamto. Jest 5. Jest 6.
A ile jest? 6-4? Ło, ale strzeliła mi.
Teraz oni mają przewagę. Teraz my przegraliśmy. O nie, nie ma tak łatwo.
Ojej, ale mnie znowu strzeliła. Jej, ile ona mi tu strzela? Ile jest?
Nie, przegraliśmy.
Tak, to bez supermocy ten...
Nie, ja muszę ulta użyć.
Nie, nie.
Nie, ja już biorę ulta i do widzenia pospieszenia.
Nie, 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 nie. Nie, nie wolno, nie wolno, nie wolno.
A jak puszczę?
Nie.
Już biorę ulta.
Nie.
A jak wezmę ulta?
No to challenge się nie uda.
A jak challenge się nie uda?
To wykasujemy Brawl Stars.
Ale u mnie nie wykasujesz.
To co, wykasujemy Brawl Stars? Wszystko.
Nie. Nie! Muszę użyć ulta.
Nie, nie.
Muszę używać.
Nie. Nie. I tak już przegraliśmy. Dobra, koniec.
Już użyłem ulta.
Nara.
To co, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzisiaj mieliśmy challenge z tym Shelly i Colt bez używania supermocy.
Tak. Tak.
Udało nam się wygrać. Co nam się udało wygrać?
Nic.
Klejnoty? Jak to nic? Klejnoty, duo i co jeszcze? I nagrodę. Nie udało nam się oczywiście wygrać.
Oni mają plus 12. Głupi jest.
Oblężenia nam się nie udało wygrać. Okej, to na razie.
Głupi jest.